Grzesiek ma jeszcze jeden, równie prosty gadżet, który rozwiązuje uciążliwy problem.
A teraz czyszczenie wnętrza. I to wnętrza, gdzie z tyłu wozi się dwójkę dzieci. Wiecie, czego najbardziej nie lubię? Czyszczenia pleców foteli, które upaprane są butami. Zobaczcie, jak to wygląda. I o ile z wyczyszczeniem takich pleców nie ma problemów, to wcześniej czy później ta tapicerka się zniszczy. No i właśnie mam na to sposób, żeby się nie zniszczyła. Jest to mata, którą zakładamy na plecy fotela. Mata wykonana jest z materiału, który powleczony jest gumą. Wygląda na to, że jest bardzo mocny i że będzie go łatwo wyczyścić, a dodatkowo dzieciaki będą miały kieszonki na swoje ulubione zabawki. Górną część zapinamy za zagłówek, no a teraz dolna. Mamy haczyki na gumkach i od spodu za jakąś część wystającą fotela na pewno coś znajdziecie. Raz jest i teraz druga część. I zobaczcie, mata zapięta i teraz fotel będzie cały czas chroniony. Matę można wyczyścić, a pod spodem tapicerka będzie zawsze jak nowa.